Te 5 psalmów zniszczy wszystkie demony w twoim domu. Uaktywnij je już teraz. Bracia i siostry, chcę zacząć od bardzo bezpośredniego pytania. Co dzieje się dziś w atmosferze twojego domu? Często myślimy o domu jako o miejscu odpoczynku, bezpieczeństwa i spokoju. Ale Biblia objawia nam głębszy sens. Dom to nie tylko ściany i dach. Dom to duchowy ołtarz. To przestrzeń, w której może panować albo Boży pokój, albo chaos wroga. I każdego dnia, nawet gdy nie jesteśmy tego świadomi, toczy się walka o tę atmosferę. Zanim zaczniesz, napisz, z jakiego kraju nas słuchasz. Miłego oglądania i Bożego błogosławieństwa. Jezus powiedział w Ewangelii Mateusza: Ty zaś, gdy chcesz się modlić, wejdź do swojej izdebki, zamknij drzwi i módl się do Ojca Twego, który jest w ukryciu. A Ojciec Twój, który widzi w ukryciu, odda ci. To nie jest tylko wezwanie do modlitwy w domu. To zasada duchowa, Twój dom może być miejscem, gdzie objawia się chwała Boża, albo areną ataków wroga. Uwaga, Jezus nie powiedział, módlcie się tylko w świątyni. Pokazał, że Twój dom może być ołtarzem. Twoja sypialnia, kuchnia, salon, wszystkie te miejsca mogą być miejscami, gdzie niebo styka się z ziemią. Ale są to również miejsca, do których wróg próbuje się wniknąć, jeśli drzwi nie są duchowo zamknięte. Dlaczego czasami czujemy, że atmosfera staje się jeszcze cięższa po modlitwie? Dlaczego kłótnie nagle zaczynają się po dobrej służbie w domu? Dlaczego, gdy tylko decydujesz się szukać Boga, doświadczasz bezsennych nocy, irytacji i bezpodstawnego niepokoju? Moi drodzy, to nie zawsze psychologia. Nie zawsze przypadek. Bardzo często jest to odbicie niewidzialnej walki, która toczy się o twoją atmosferę. Dom jest jak twierdza. Jeśli złodziej nie może wejść przez otwarte drzwi, będzie szukał małej szczeliny, szczeliny w murze. Tak samo jest z wrogiem. On rozumie, że wierzący jest świątynią Ducha Świętego. Ale jeśli nie może cię zniszczyć bezpośrednio, będzie próbował zniszczyć atmosferę twojego domu. Wykorzysta irytację, kłótnie, drobne codzienne problemy, aby dokonać wyłomu. Pomyśl, ile razy wchodziłeś do domu i od razu czułeś tam spokój? Nawet bez słów. Czujesz po prostu lekkość, spokój. A czasami dzieje się odwrotnie, wchodzisz i na zewnątrz wszystko wydaje się normalne, ale w środku czujesz ciężar, niepokój, wrażenie, jakby powietrze zgęstniało. To jest duchowa atmosfera. Nie widać jej gołym okiem, ale jest realna. A jeśli nie zrozumiemy, że dom jest polem duchowej walki, będziemy walczyć tylko na poziomie ludzkim, kłócić się, obwiniać się nawzajem, szukać winnych. Pismo Święte wyraźnie mówi, nie toczymy boju przeciw krwi i ciału, lecz przeciw zwierzchnościom, przeciw władzom, przeciw władcom ciemności tego świata.
Wrogiem nie jest twój mąż, nie twoja żona, nie twoje dziecko. Wróg to ten, który niewidzialnie próbuje siać niezgodę, strach i przygnębienie w twoim domu. Atmosferę domu kształtują słowa i nawyki. Każde nasze zdanie jest jak cegła w murze. Niektóre słowa budują obronę, inne ją rozwalają kawałek po kawałku. Powiedz mi, o czym ludzie najczęściej rozmawiają w twoim domu? O obietnicach Boga czy o problemach? O wierze czy o lękach? O nadziei czy o beznadziei? Biblia mówi w Księdze Przysłów, śmierć i życie są w mocy języka. Oznacza to, że atmosfera twojego domu jest bezpośrednio związana z tym, co się w nim mówi. Chcę tu podkreślić, milczenie to również wybór. Wielu ludzi myśli, że jeśli nie mówią nic złego, to wszystko jest w porządku. Ale moi drodzy, jeśli nie głosimy Słowa Bożego, ciemność zaczyna brzmieć głośniej. Tam, gdzie nie ma głosu wiary, jest głos zwątpienia. Tam, gdzie nie ma głoszenia prawdy, są szepty wroga. Dlaczego chrześcijanie czasami żyją tak, jakby byli pokonani? Ponieważ są przyzwyczajeni do milczenia. Myślą, że wiara to tylko wewnętrzne przekonania. Ale Biblia pokazuje, wiara bez wyznania jest martwa. Bóg powiedział Jozuemu, niech ta księga prawa nie schodzi z twoich ust, ale rozmyślaj o niej dniem i nocą. Zauważ, nie tylko czytaj w sercu, ale niech nie schodzi z twoich ust. Mów, głoś, nasycaj atmosferę swoim głosem. Dom nie jest terytorium neutralnym. Jest albo uświęcony, albo spługawiony. Albo wypełniony światłem, albo wypełniony ciemnością. A jeśli nie podniesiesz głosu wiary, wróg wykorzysta twój dom jako arenę swoich gier. Zobacz, jak to się dzieje. Najpierw zmęczenie, potem irytacja. Mała kłótnia domowa przeradza się w poważny konflikt. Nieprzespane noce prowadzą do zmęczenia, zmęczenie do gniewu, gniew do urazy. I wszystko to wydaje się naturalne, ale w rzeczywistości jest to łańcuch, za pomocą którego wróg kontroluje atmosferę. Dlatego musimy być czujnymi strażnikami naszego własnego domu. Apostoł Piotr ostrzega, bądźcie trzeźwi, czuwajcie, bo przeciwnik wasz, diabeł, jak lew ryczący krąży, szukając, kogo by pożreć. Ale zauważcie, nie może wejść, jeśli drzwi są zamknięte. Szuka słabych punktów. Szuka tam, gdzie nie ma modlitwy. Szuka tam, gdzie jest cisza. Szuka słów gniewu zamiast słów wiary. Dzisiaj chcę, abyście zrozumieli, wasz dom może być ołtarzem albo areną. To wy decydujecie. Jeśli milczycie, wróg mówi. Jeśli głosicie Słowo Boże, wróg milczy.
I dlatego pierwszym krokiem w duchowej walce o wasz dom jest uświadomienie sobie, że ściany waszego domu nie są tylko betonowe czy ceglane. To duchowe mury, które muszą być zbudowane ze słowa. Jeśli codziennie czytacie i głosicie Pismo Święte w swoim domu, to tak, jakbyście budowali nieprzekraczalny płot wokół swojej rodziny. Tak, wróg będzie próbował zaatakować, będzie próbował wywierać presję, ale twoim zadaniem jest nie dopuścić go do atmosfery. Tak jak zamykamy okna i drzwi przed zimnem i złodziejem, tak musimy zamknąć nasze duchowe okna i drzwi przed wrogiem. Czyni się to modlitwą, słowem i głoszeniem. Spójrz dziś na swój dom nowymi oczami. To nie tylko miejsce do spania i jedzenia. To miejsce, gdzie wychowują się dzieci, gdzie umacniają się małżeństwa, gdzie kształtuje się wiara. Dom jest pierwszym kościołem, pierwszym ołtarzem. A jeśli brakuje Bożej atmosfery, żadne nabożeństwo nie zastąpi jej. Zatem, bracia i siostry, pierwsza zasada kazania, uświadom sobie, że twój dom jest duchowym polem bitwy. To terytorium, którego musisz strzec każdego dnia. A jeśli chcesz, aby panował w nim pokój, aby nie było w nim niekończących się kłótni, lęków i ciężaru, zacznij mówić. Zacznij głosić. Zacznij nasycać atmosferę Słowem Bożym. To dopiero początek. W następnym kroku przeanalizujemy konkretne 5 psalmów, 5 kluczy, które Bóg nam dał, aby strzec i oczyszczać atmosferę domu. Ale zanim do nich przejdziemy, utrwał w swoim sercu prostą prawdę. Twój dom jest twoją twierdzą, twoim ołtarzem, twoim pierwszym miejscem duchowej walki. A jeśli zdecydujesz się go dziś uświęcić, wróg nie będzie mógł osiedlić się tam, gdzie panuje pokój Boży. Drodzy bracia i siostry, w pierwszym słowie powiedzieliśmy, że dom jest duchowym polem bitwy. Teraz przechodzimy do najbardziej praktycznego, jaką broń dał nam Bóg, abyśmy bronili naszego domu? Przecież bez broni nie można iść na wojnę. Wróg nie boi się naszych dobrych intencji, nie wycofuje się tylko dlatego, że jesteśmy wierzący. Boi się jednego żywego Słowa Bożego, wypowiadanego z wiarą. Chcę wam pokazać 5 fragmentów Pisma Świętego, 5 kluczy, 5 zamków w drzwiach waszego domu. Jeśli te wersety zostaną usłyszane w waszym domu, ciemność nie będzie miała czym się pożywić, gdzie mogłaby się uchwycić. Pierwsza modlitwa. Psalm 91, Ukrycie Najwyższego. Kto mieszka w ukryciu Najwyższego, w cieniu Wszechmocnego przebywa. Mówi o Panu, On jest moją ucieczką i twierdzą, moim Bogiem, w którym pokładam ufność. To jeden z najpotężniejszych tekstów o ochronie. Zauważcie, że mówi o życiu, a nie o przechodzeniu. To znaczy, mówi o kimś, kto stale przebywa w obecności Boga. Kiedy codziennie otwieracie Biblię, modlicie się i napełniacie swój dom uwielbieniem, nie tylko cytujecie fragment, budujecie dach nad swoją rodziną. W tym psalmie Bóg obiecuje, nie ulękniesz się strachu nocnego ani strzały lecącej za dnia. Aniołom swoim rozkażę o tobie.
Oznacza to, że każdy poranek możesz zacząć od słów: ja i mój dom, pod osłoną Najwyższego, nie dosięgnie nas żadna strzała nieprzyjacielska. Kiedy te słowa rozbrzmiewają w domu, atmosfera się zmienia. Niepokój znika, strach traci swoją moc. Druga modlitwa. List do Efezjan, rozdział 6, werset 11, pełna zbroja Boża. Przywdziejcie pełną zbroję Bożą, abyście mogli stawić czoła zasadzkom diabła. Wielu wierzących żyje tak, jakby byli w piżamach na polu bitwy. Liczą na Boże miłosierdzie, ale zapominają, że muszą codziennie nakładać duchową zbroję. Paweł opisuje ją: pas prawdy, pancerz sprawiedliwości, buty Ewangelii, tarcza wiary, hełm zbawienia, miecz ducha. Wyobraź sobie, rodzina zbiera się rano, jakby szła do pracy lub szkoły, i głośno modli się: Panie, przywdziewamy pełną Twoją zbroję. Niech prawda będzie naszym pasem, sprawiedliwość naszym pancerzem, a wiara naszą tarczą. To nie jest formuła religijna, to duchowa szata. Wróg widzi, że jesteś uzbrojony i wycofuje się. Trzecia modlitwa. Z listu do Tymoteusza, rozdział 1, werset 7, zwycięstwo nad strachem. Albowiem nie dał nam Bóg ducha bojaźni, lecz mocy i miłości, i trzeźwego myślenia. Strach jest jednym z głównych narzędzi wroga. Nie zawsze może on zniszczyć człowieka bezpośrednio, ale paraliżuje strachem. Strach przed chorobą, strach przed ubóstwem, strach przed przyszłością, strach przed samotnością. I wiele domów jest dosłownie przesiąkniętych tym strachem. Rodzice martwią się o swoje dzieci, dzieci dorastają w atmosferze niepokoju. Ale apostoł Paweł mówi, to nie pochodzi od Boga. Bóg nie daje ducha bojaźni. On daje ducha mocy, ducha miłości, ducha zdrowego rozsądku. Dlatego za każdym razem, gdy odczuwasz niepokój w swoim domu, musisz głośno powiedzieć: nie ma ducha strachu w naszym domu. Jest tu duch mocy, miłości i czystości. Lękaj się, wyjdź w imię Jezusa. Uwierz mi, atmosfera zmienia się natychmiast. Ponieważ duch strachu nie może znieść tego, gdzie rozbrzmiewa Słowo Boże. Czwarta modlitwa. Łukasz, rozdział 10, werset 19, władza nad wrogiem. Oto daję wam władzę, abyście stąpali po wężach i skorpionach i nad całą mocą wroga, a nic wam nie zaszkodzi. Czasami myślimy, cóż, jesteśmy małymi ludźmi, co możemy zrobić? Ale Jezus powiedział wprost, daję wam władzę. To nie iluzja. To prawo w świecie duchowym. Węże i skorpiony to obrazy demonicznych ataków, kłamstw, pokus, uwodzenia, destrukcyjnych myśli. Kiedy próbują wejść do domu, masz prawo ich przydeptać. Możesz powiedzieć wprost, w imię Jezusa Chrystusa, żaden duch rozłamu, żaden duch choroby, żaden duch ubóstwa nie ma prawa mieszkać w moim domu.
Ważne jest, aby pamiętać, autorytet nie jest dany tylko pastorom, nie tylko duchownym. Autorytet jest dany każdemu wierzącemu. Każdy ojciec, każda matka może z niego korzystać. Im częściej się to powtarza w domu, tym silniejsza jest atmosfera. Piąta modlitwa. Izajasz rozdział 54, werset 17, tarcza przeciwko broni wroga. Żadna broń ukuta przeciwko tobie nie okaże się skuteczna, a każdy język, który w sądzie przeciwko tobie powstanie, będziesz karał. Uwaga, Bóg nie powiedział, że nie będzie żadnej broni. Zostanie ona stworzona. Ludzie mogą knuć przeciwko tobie, ktoś może mówić złe słowa, wróg może knuć. Ale Pan obiecuje, to się nie uda. W praktyce oznacza to, że za każdym razem, gdy pada przekleństwo, złe słowo lub oszczerstwo przeciwko twojej rodzinie, możesz powstać i powiedzieć: w imię Jezusa, żadna broń przeciwko mojemu domowi nie okaże się skuteczna. Żadne złe słowo nas nie zniszczy. To duchowa tarcza, która unieszkodliwia strzały wroga. Mogą zostać wystrzelone, ale chybią celu. Jak stosować te 5 psalmów? Nie tylko je czytaj, ale wypowiedz je na głos. Atmosferę domu tworzy słowo wypowiadane z wiarą. Powtarzaj je regularnie. Nie raz w miesiącu, ale każdego dnia, jak śniadanie. Zaangażuj rodzinę. Niech dzieci słyszą, jak rodzice głoszą słowo. Niech nauczą się odpowiadać amen. Uczyń to nawykiem. Na przykład, czytaj Psalm 91 rano, zakładaj pełną zbroję przed wyjściem, ogłaszaj autorytet i ochronę przed pójściem spać. Obraz duchowy. Wyobraź sobie dom, w którym słychać te 5 tekstów. Wróg próbuje się zbliżyć, ale widzi dach ochronny z Psalmu 91 i próbuje przeniknąć, ale napotyka mur zbroi z listu do Efezjan. Rzuca strzały strachu, ale gasną one słowami Tymoteusza. Zsyła pokusy i ataki, ale wierzący atakują je słowami Łukasza. I wreszcie wszystkie intrygi zostają zniweczone obietnicą Izajasza. Taki dom staje się twierdzą. Taki dom staje się ołtarzem, gdzie wróg jest bezsilny. Zatem, bracia i siostry, druga zasada kazania brzmi: wygłaszaj 5 psalmów nad swoim domem, a ciemność nie ostoi się. To nie są tylko piękne słowa. To broń. To klucze. To zamki, które zamykają drzwi przed wrogiem. Pamiętajcie, jeśli milczysz, wróg mówi. Jeśli głosisz Słowo Boże, wróg milknie. Bracia i siostry, widzieliśmy już, że dom jest polem duchowej walki, a Bóg dał nam broń, 5 psalmów, 5 obietnic, które chronią atmosferę rodziny. Ale jest jeszcze jeden ważny krok. W końcu ochrona to nie tylko jednorazowa modlitwa, nie tylko epizodyczna walka. Prawdziwe zwycięstwo przychodzi, gdy ogień Boży stale płonie w domu.
Gdy wiara i modlitwa nie stają się rzadkim wyjątkiem, ale sposobem na życie. W Księdze Kapłańskiej czytamy, ogień na ołtarzu będzie płonął nieustannie, nie powinien zgasnąć. To powiedziano o świątyni, ołtarzu Izraela. Ale dziś nasz dom jest naszą pierwszą świątynią. Jest ołtarzem, na którym płonie ogień wiary. Jeśli podtrzymujemy ten ogień, ciemność nie może się zakorzenić. Ale jeśli ogień zgaśnie, atmosfera szybko się zmienia. Często myślimy, najważniejsze, żeby miał porządek w życiu i pracy, a w domu mógł trochę odpocząć. Ale to dom pokazuje, kim naprawdę jesteśmy. Możesz pięknie wyglądać w kościele, możesz wypowiadać właściwe słowa publicznie, ale prawdziwe życie duchowe przejawia się w tym, co dzieje się w twojej kuchni, w twoim salonie, w twojej sypialni. To tam twoja wiara jest sprawdzana, czy jest naprawdę żywa. Księga Przysłów mówi, śmierć i życie są w mocy języka, a kto go miłuje, będzie spożywał jego owoc. Oznacza to, że każde słowo wypowiedziane w domu jest albo cegłą, która buduje mury, albo młotem, który je burzy. Chcę zadać ci bezpośrednie pytanie, jakie słowa najczęściej słyszysz w swoim domu? Słowa wdzięczności czy narzekania? Słowa wiary czy paniki? Słowa miłości czy upokorzenia? Przecież atmosfera domu nie pojawia się sama z siebie. Kształtuje ją to, co mówimy dzień po dniu. Możesz wrócić do domu zmęczony, poirytowany, ale jeśli powiesz, dzięki Bogu za ten dzień. Niech pokój Boży zagości w naszym domu, atmosfera się zmieni. Wręcz przeciwnie, jeśli przyjdziesz i pierwszą rzeczą, jaką powiesz, będzie, znowu wszystko jest nie tak, nic się nie układa, wpuścisz do domu ducha niezadowolenia i przygnębienia. Dlatego pamiętajmy, każdy z nas jest strażnikiem atmosfery. Swoimi słowami albo otwieramy drzwi aniołom, albo dajemy przystęp wrogowi. Wielu rodziców myśli, najważniejsze to zostawić dzieciom mieszkanie, samochód, konto bankowe. Ale to wszystko jest nietrwałe. Prawdziwym dziedzictwem jest duchowa atmosfera, w której dzieci będą dorastać. Jezus nawet powiedział, ja i mój dom będziemy służyć Panu. Uwaga, nie powiedział, będę służyć Panu, lecz ja i mój dom. Oznacza to, że rozumiał, że rodzina stanowi jedną całość. Jeśli ojciec wybiera drogę wiary, dzieci podążają tą drogą. Jeśli matka wspiera modlitwę, dzieci chłoną jej moc. Dzieci mogą zapomnieć, jakie zabawki im kupiłeś. Ale nigdy nie zapomną, jak się modliłeś. Mogą zapomnieć, jakie naprawy zostały wykonane w mieszkaniu, ale na zawsze zapamiętają, jakie słowa usłyszały w domu. A jeśli były to słowa wiary i miłości, staną się one ich duchowym dziedzictwem. Jak sprawić, by twój dom stał się trwałym ołtarzem dla Boga?
Nie oznacza to, że musisz zamienić swoje mieszkanie w klasztor. Oznacza to, że każdy dzień powinien być czasem spotkania z Bogiem. Kiedy słowo rozbrzmiewa w domu, kiedy płonie tam ogień modlitwy, nawet goście to czują. Czasami ktoś przychodzi do ciebie i mówi, jest tu tak spokojnie, tak swobodnie, że nie chcę wychodzić. To nie tylko wygoda czy design. To obecność Boga. Przypomnij sobie, jak było w Starym Testamencie, kiedy Arka Przymierza stała w domu Awidara, łaska tam mieszkała, a jego dom był błogosławiony. Tak jest i dzisiaj. Jeśli Słowo Boże jest arką w twoim domu, zawsze będzie tam błogosławieństwo. Ale jeśli przestaniemy podtrzymywać ogień, atmosfera szybko się zmienia. Jeśli przestaniemy się modlić, jeśli przestaniemy dziękować, dom zacznie wypełniać się narzekaniem, kłótniami i żalami. Wróg natychmiast dostrzeże słaby punkt. Dlatego ogień musi płonąć nieustannie. Nie dlatego, że Bóg potrzebuje naszej modlitwy, ale dlatego, że my potrzebujemy Jego ochrony każdego dnia. I jeszcze jedno, twój dom nie jest tylko dla ciebie. Staje się świadectwem dla twoich sąsiadów, dla twoich przyjaciół, dla twoich krewnych. Ludzie mogą spierać się o wiarę, mogą nie zgadzać się z twoimi przekonaniami, ale nie mogą spierać się z atmosferą. Jeśli zobaczą, że w twoim domu panuje pokój, miłość i radość, sami będą chcieli wiedzieć, skąd się to bierze. I wtedy twój dom staje się centrum misyjnym. Nie szyldem, nie głośnym kazaniem, ale żywym przykładem. Bracia i siostry, sedno sprawy jest proste. Prawdziwym dziedzictwem nie jest majątek, ale duchowy ogień w domu. Możesz zostawić swoim dzieciom mieszkanie, ale jeśli będzie w nim duch walki i strachu, stracą i mieszkanie, i pokój. Ale jeśli zostawisz im dom wypełniony modlitwą, słowem i atmosferą Boga, będzie ona z nimi przez całe życie. Dlatego dziś wzywam wszystkich, uczyń z domu ołtarz. Niech będzie miejscem, gdzie rozbrzmiewa słowo, gdzie płonie ogień modlitwy, gdzie wróg nie ma mocy. Pozwólcie dzieciom dorastać w atmosferze wiary, aby i one mogły powiedzieć, ja i mój dom będziemy służyć Panu. Wtedy wasz dom stanie się czymś więcej niż tylko mieszkaniem. Stanie się twierdzą, szkołą wiary i dziedzictwem dla przyszłych pokoleń. Drodzy chrześcijanie, dziękuję za wysłuchanie do końca. Subskrybujcie kanał, dajcie polubienia, aby promować Słowo Boże i napiszcie w komentarzach swoje przemyślenia na temat tej przypowieści. Podziel się nią z rodziną i przyjaciółmi, a zostaniesz nagrodzony. Błogosławieństwa Bożego i do zobaczenia wkrótce.